Dzień dobry. Drugi Urząd Skarbowy Łódź Bałuty z tej strony. Y, Mamy osobę y, niesłyszącą, która chciałaby załatwić u nas sprawie, y, no, u nas w urzędzie sprawę. Prosilibyśmy o pomoc w tłumaczeniu. Mm, Żeby od- odpowiedzieć na to pytanie, będę potrzebował dodatkowej informacji. Jakby pan mógł się dopytać, e, czy z jakich źródeł ta osoba miała dochody i czy były one osiągane ewentualnie w Polsce, czy może za granicą? E, I to jest umowa o pracę, czy umowa, jakaś inna umowa? No i mam jeszcze jedno pytanie. E, Czy to jest jedyny dochód tej osoby? Czy nie osiąga jeszcze jakichś innych dochodów z innych źródeł?
Mhm. Jeżeli to jest umowa o pracę, jeżeli te przychody były osiągane w Polsce e, i osoba nie ma innych dochodów, e, należy złożyć P I T trzydzieści siedem w urzędzie. Jeszcze bym prosił o dopytanie się, czy jakieś odliczenia ulgi będzie ta osoba chciała zastosować. E, Do tego P I T u trzydzieści siedem będzie należało załączyć P I T O jako załącznik w takim razie.
To przecież ja mogę wyrzucić. O Jezus, panie Marku,
W takim razie no wszystko jasne w tym momencie, tak? Osoba nie, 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 nie chciała nic więcej się do-, dopytać jeszcze. E, Urząd Skarbowy, e, nie może wypełniać zeznań za podatników, jednak jeżeli byłyby jakiekolwiek wątpliwości, pytania, e, zawsze pomocą służy informacja. Można podejść, e, dopytać się również co do druku, co do sposobu wypełnienia konkretnych rubryk i tutaj nie będzie ża-, żadnego problemu, żeby pani, żeby pani pomóc. Jeżeli będzie problem z porozumieniem się, zawsze możemy skorzystać tutaj również z wideotelefonu, e, i sprawę załatwić. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Do widzenia.